Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Na początek mam dla Was kolejne perełki z nowej kolekcji i mamy tutaj wazonik, który wygląda, jakby był wykonany z drewna, a jest ceramiczny. Kosztuje on dwadzieścia pięć złotych, bardzo mi się podoba, jak jest pomalowany i do tego ta tekstura taka a la drewno, no świetnie to wygląda. A obok mamy prześliczny lampion i mamy tutaj wzór liści. Bardzo mi się też podoba ten kolor, taki szaro-niebieski i kosztuje on tylko dziesięć złotych. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was barankową poszewkę. Pojawiły się też cudne ręczniki dostępne w dwóch kolorach. Mam też dla Was kolejną przepiękną osłonkę na doniczkę, a pod koniec filmiku nowe pojemniki do kuchni, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. I kochani, do Pepco wróciły te jednokolorowe poszewki, które są w zestawie. Mamy tutaj dwie sztuki w cenie dwunastu złotych. One są bardzo miłe w dotyku i wróciły te w kolorze musztardowym. One idealnie Wam się sprawdzą na jesień. No i mamy tutaj dwie sztuki, więc wychodzi sześć złotych za jedną. I u mnie te zestawy były dostępne w kolorze zielonym, niebieskim i beżowym. No kochani, ale popatrzcie, jaka perełka wróciła do Pepco. Mamy tutaj tą poszewkę, która jest wykonana z takiego futerka a la baranek. Bardzo miła w dotyku, kosztuje piętnaście złotych. Do wyboru mamy ją w kolorze białym albo brązowym. Ona idealnie będzie Wam pasować do wystroju zimowego albo bożonarodzeniowego. Jeśli chodzi o wystrój jesienny, to jakoś nie za bardzo mi ona pasuje. Ja nie lubię łączyć jesieni z takimi futerkami, niezależnie czy to jest taki, wiecie, długi włos, czy taki baranek. I tutaj obok właśnie macie tą brązową, też bardzo miła w dotyku. Ona również kosztuje piętnaście złotych i też mamy ten standardowy rozmiar, czyli czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. I już chciałam iść dalej, ale popatrzcie, co mi się tutaj ukryło, no jaka perełka. Mamy tutaj poduszkę, która jest w kolorze kremowym. Fajny nadruk, ponieważ mamy tutaj liście, kwiaty, kolorystyka taka bardziej pomarańczowo-szara, więc zarówno Wam ta poduszka idealnie się sprawdzi na lato, jak i na jesień, pomimo że mamy tutaj kwiatuszki. Kosztuje tylko dziesięć złotych, rozmiar ten standardowy. Wykonana jest z takiego szorstkiego materiału, ale to akurat nie przeszkadza, przecież to jest poduszka ozdobna.
Pojawiły się też nowe poduszki ozdobne, są w takie paseczki, miłe w dotyku. Już wcześniej mieliśmy te poduszki, ale one były dostępne w kolorze białym i zielonym. Teraz pojawiły się w kolorze kremowym i również zielonym, ale ten zielony jest o wiele jaśniejszy. Są bardzo miłe w dotyku, kosztują dwadzieścia złotych. One są dokładnie wykonane tak jak te wcześniejsze, więc jeśli kupiliście sobie tą białą i zieloną, to te możecie sobie dokupić do kompletu. Kochani, wczoraj pokazywałam Wam tą samą doniczkę w kolorze białym. Teraz nie dość, że ona pojawiła się w kolorze czarnym, to jeszcze mamy ją dostępną w większym rozmiarze. Mała kosztuje piętnaście złotych i mamy tutaj wymiary trzynaście i pół na trzynaście. Natomiast duża, mamy tutaj wymiary osiemnaście na siedemnaście centymetrów i kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych. A teraz, kochani, popatrzcie, jaką perełkę znalazłam na sztucznych roślinach. Nie dość, że roślinka bardzo ładnie wygląda, to do tego jest w drewnianej osłonce. No powiem wam, że pierwszy raz coś takiego mamy. Zazwyczaj te roślinki są w ceramicznych osłonkach. Kosztuje ona piętnaście złotych i przepięknie wygląda. Ale teraz wróćmy sobie jeszcze na osłonki i popatrzcie, jaka perełka, kochani, mamy zieloną osłonkę, która ma taki prosty kształt, ale do tego ma taki śliczny wzorek, który jest wypukły. Kosztuje ona piętnaście złotych, a wymiary mamy tutaj czternaście na dwanaście i pół centymetra. A tutaj na samym dole znalazłam jeszcze więcej tych osłonek, które Wam wcześniej pokazywałam. I tutaj mamy w kolorze białym, y, dużą, która kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a obok mamy jeszcze je w kolorze szarym. Więc kochani, zrobiła nam się bardzo ładna seria. Te osłonki mamy dostępne w dwóch rozmiarach i w trzech kolorach, czyli w czarnym, szarym i białym. A tutaj u góry, kochani, ta mała osłonka, którą Wam kiedyś pokazywałam, dostępna jest też w kolorze szarym i ona kosztuje tylko dziesięć złotych.
A teraz mam dla Was dwie nowe ramki na zdjęcia i pierwsza ma kształt owalny, jest w kolorze czarnym, kosztuje dziesięć złotych. Wymiary mamy tutaj osiemnaście na dwadzieścia trzy centymetry, ale żeby zachować paspartu, to wybieramy zdjęcie o wymiarach dziesięć na piętnaście centymetrów. No i popatrzcie właśnie na te paspartu, jak ono świetnie wygląda, ponieważ jest takie potrójne. Bardzo mi się ten efekt podoba i postaram się zrobić takie samo, ale w mojej ramce. Na dole do kompletu do tej ramki mamy też taką poczwórną, która też ma takie zaokrąglone rogi i do tego jest w kolorze czarnym. Kosztuje ona dwanaście złotych i mamy tutaj miejsce na cztery zdjęcia o wymiarach dziesięć na piętnaście centymetrów. Kochani, a teraz mam dla Was nowe ręczniki, które są bardzo miłe w dotyku. Mamy tutaj sto procent bawełny i do tego popatrzcie, jaki śliczny wzorek. Te ręczniki mamy dostępne w dwóch rozmiarach i kolorach. Tutaj akurat mamy ten mniejszy rozmiar, czyli pięćdziesiąt na sto centymetrów i one kosztują dwanaście złotych. A na dole mamy ten rozmiar większy, czyli siedemdziesiąt na sto czterdzieści. Kosztują one dwadzieścia pięć złotych. No i kochani, one są dostępne w kolorze kremowym albo takim zielono-niebieskim, taki ala morski. Bardzo ładny kolor i właśnie te niebieskie bardzo mi się podobają. I tutaj obok jeszcze ten niebieski mamy w wersji mniejszej. A na koniec, kochani, pojawiły się nowe pojemniki do przechowywania żywności. Są plastikowe, kwadratowe. Do tego mają bardzo fajną pokrywkę, która ma taki czarny uchwyt. Mają też uszczelkę, więc duży plus. Tutaj mamy największy pojemnik, który kosztuje dziesięć złotych i pojemność mamy tutaj tysiąc pięćset dwadzieścia mililitrów. Tutaj mamy średni, który ma pojemność litr i kosztuje tylko osiem złotych. I najmniejszy, który ma pojemność czterysta siedemdziesiąt mililitrów i kosztuje tylko sześć złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, zapraszam Was też na ostatnie przeglądy z Pepco. Pojawiło się sporo nowości. W wczorajszym przeglądzie pokazywałam Wam nowości z nowej kolekcji. Mamy przepiękne kubeczki, a nawet stoliczek. Pojawił się też bardzo ładny zegar. Zapraszam Was też na ostatni przegląd ubrań, w którym pojawiły się nowe sweterki. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to oczywiście w opisie macie link. A teraz życzę Wam cudownej niedzieli i do usłyszenia w kolejnym odcinku.